Wietrzyk leci w dal przez pola, idą dzieci do przedszkola. A kto przy tym wcześnie wstanie, z apetytem zje śniadanie. Raźny głos do góry nos, raźny głos do góry nos. Właśnie tacy, właśnie tacy są weseli przedszkolacy. Każdy idzie, każdy śpiewa, marsz, marsz lewa, marsz, marsz lewa.
Idziemy, idziemy.
Każdy myje co dzień z rana ręce, szyję i kolana. Biega, skacze, tańczy ładnie i nie płacze, gdy upadnie. Raźny głos do góry nos, raźny głos do góry nos. Właśnie tacy, właśnie tacy są weseli przedszkolacy. Każdy idzie, każdy śpiewa, marsz, marsz lewa, marsz, marsz lewa.
Dziś wesoło, dziś wesoło jest w przedszkolu, słychać gwar piosenkę. Przy choince stoją w kole dzieci uśmiechnięte.
W środku naszej sali pięknie przystrojony, panna choineczka uśmiecha się do nas.
Na niej bombki, łańcuch i lampki. Kolorowe gwiazdeczki prześliczne, złocone, bajkowe. Pajacyk, kogucik, marmolka, serduszka, chrupiące ciasteczka, pachnące jajka. Koło stoją dzieci, piosenki śpiewają, na choince światełka radośnie migają.
Stała pod śniegiem panna zielona, nikt prócz zająca nie kochał jej. Nadeszły święta i przyszła do nas, pachnący gościu prosimy Choinko piękna jak las, choinko, zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko, zostań wśród nas. Jak długo zechcesz z nami pozostać, niech pachnie tobą domowy kąt. Wieszając jabłka na twych gałązkach, życzymy wszystkim wesołych świąt. Choinko piękna jak las, choinko, zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko, zostań wśród nas.
Dziś w przedszkolu wielkie święto, bal zrobiły przedszkolaki, zaprosiły dużo gości. Oj, na przykład kto to taki?
Jestem cały biały, często z miotłą w ręku stoję i się bardzo ciepła boję.
Chodź, bałwanku, tutaj do nas, będziesz z nami śpiewał, tańczył, pod choinkę dam ci dwa cukierki i pomarańczę.
O, nie mogę! A dlaczego? Chodź, bałwanku, do nas tutaj, tak prosimy, jedyne się zabawimy.
Wielka radość dla dzieciaki, wziąć marchewkę ze spiżarni, będzie czary z origami mama da. Będzie awantura przykra, bo dozorcy miotła znikła, tylko dzieci dobrze wiedzą, kto ją ma. Ulepimy bałwana, śniegowego bałwana, czekaliśmy tu na niego cały rok. Ulepimy bałwana, śniegowego bałwana, tak ulepić to potrafi mało kto. Stoi bałwan osobiały, w głowę niesie garnek mały, miotłę trzyma poczciwi na cały dzień. Chciałby tak jak wszystkie dzieci bałwankowe kule lepić, kolorkami na podwórku bawić się. Ulepimy bałwana, śniegowego bałwana, czekaliśmy tu na niego cały rok. Ulepimy bałwana, śniegowego bałwana, tak ulepić to potrafi mało Kto?
Kto tam puka, kto tam stuka?
To ja, Śnieżynka mała, do was tutaj wejść chciałam.
Otwórz, Krzysiu, wpuść śnieżynkę, niech zobaczy też choinkę.
Jestem Śnieżynka mała, z chmurkami przyszłam aż tu, a moje małe siostrzyczki budzą zimy ze snu.
Z górki, z górki na pagórki lecą białe śnieżki. Przyleciały, zaśpiewały, odlecieć nie chciały.
Kto tam puka, kto tam stuka?
Co to za goście? Czy wiecie, czy te postacie poznajecie?
O jednej porze raz do roku, w zimowej nocy ciemnym mroku, gdzieś, gdzie nie sięga ludzki wzrok, schodzi się z rokiem rok. Jeden jest wielki z siwą brodą, drugi jest mały z buzią młodą, czyli by rzec innymi słowy, jeden drugi, gwiazda za gwiazdą.
Jeden jest stary. Nowy.
Gwiazdy jak świeczki lśnią na niebie, a oni stają obok siebie. Coś sobie mówią, patrząc w oczy, ale nikt nie wie o czym. Potem w ciemności słychać kroki, to się rozchodzą oba roki. W całkiem przeciwne idą strony. Stary, znużony i zmęczony, nowy o jasnych złotych lokach, wesoło sobie mknie w podskokach. Po chwili cichnie odgłos kroków w zimowej nocy ciemnym mroku. Gwiazda za gwiazdą w górze gaśnie i robi się na świecie jaśniej. <laughs> Budzisz się, przecierasz wzrok i witasz nowy rok.
Czy wierzycie w świętego Mikołaja, dzieci? Ja też wierzę. W noc grudniową właśnie, kiedy gwiazdy świecą najjaśniej, jedzie do nas Mikołaj Święty, a w worku wiezie nam
Prezenty! Ding dong, ding dong, spadł już śnieg. Pierwsza gwiazdka z nami jest. Jest ktoś taki, ktoś, kto chce właśnie dziś odwiedzić mnie. Miły, starszy, siwy pan z wielkim workiem przyjdzie sam i dostaniesz to, co chcesz. Dzisiaj jest magiczny dzień.
Panie święty Mikołaju z naszego kraju, przywieź dla nas na szankach białego bałwanka.
I do tego klocki Lego, małe samochody, lalki, misie, łyżwolki, truskawkowe lody.
Czasem w szkołę przychodzicie czytać być, a jak z nami się porobisz, ojciec i dzieci. Mikołaju, słyszeliśmy, że sanie zgubiłeś i renifery z zagrody wypuściłeś. Lecz się nie martw, my ci pomożemy, wesołą piosenkę zaśpiewać chcemy.
Mikołaj, Mikołaj, jedzie samochodem, bo gdzie zgubił sanie w tę mroźną pogodę. Uhuha, la la la, co to za Mikołaj? Uhuha, la la la, co to za Mikołaj? Mikołaj, Mikołaj, lat ma już bez liku, a prezenty dziś wiezie dzieciom w bagażniku. Uhuha, la la la, co to za Mikołaj? Uhuha, la la la, co to za Mikołaj?
Mikołaju, zamiast sani weź samochód mojej mamy. Na pewno się zgodzi, bo wszyscy cię kochamy. To już koniec naszego występu. Uśmiech, owadek półbatek. Kłaniamy się nisko za to, że tym kochani. Wszystkiego najlepszego życzę.
Wesołych świąt!
Z barszczem, z grzybami i z karpiem, z gościem, co niesie szczęście, czeka nań przecież miejsce.
Wesołych świąt!
A w święta niech się snuje kolęda.
Wesołych świąt!
A w Wigilię pod świeczek łoną jasną życzmy sobie najwięcej zwykłego ludzkiego szczęścia.
Wesołych świąt!
I teraz zapraszamy wszystkie dzieci, które są. Chodźcie tu do nas, bo sobie zatańczymy. Mikołaj jak chce, to też zapraszamy do środka. Mamy zapraszamy, tatusiów zapraszamy. Chodź, weźmiemy się za ręce.
Powiedz mi, która to twoja mama?
Chodźcie, mamy też zapraszamy, robimy koło.
Tata, kluczyki od samochodu. Powiedziane.
Kto jeszcze chce się z nami bawić? Gracja!
Nie żaruj.
Chodź,
Punkt jest zabroniony.
I słuchajcie, na zakończenie wspólna piosenka, która mama chce, zapraszam. Starczy miejsca.
Idziemy! I mamy robić wszyscy to, co będą robiły dzieci w Mikołaju.
O, no. O, robimy sobie.
Uwaga, mamy robimy!
O!
Ala, bo się wywrócisz, przodem idź!
Uwaga! O! O!
Cieszą się już dzieci!
No pięknie! Na szczęście Mikołaj spoglądał, patrzył, że to tylko dwie minuty.